Druga wojna światowa to nie tylko fronty i bitwy. W cieniu armii działały oddziały śmierci, o których przez lata milczano. Einsatzgruppen. Były to mobilne grupy S S, które po wkroczeniu Wehrmachtu na wschód, do Polski, Litwy, Ukrainy czy Białorusi, miały jeden cel – masową eksterminację. Żołnierze tych jednostek jechali od wsi do wsi ciężarówkami z listami ludzi do zabicia. Zaganiali całe rodziny na skraje lasów, do wąwozów i do przygotowanych wcześniej dołów. Rozstrzeliwano na miejscu mężczyzn, kobiety i dzieci. Jednym z najbardziej znanych miejsc jest Babi Jar pod Kijowem. We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w ciągu dwóch dni zamordowano tam ponad trzydzieści trzy tysiące Żydów. Strzały, krzyki i cisza. I ziemia, która miała ukryć zbrodnię. Einsatzgruppen udokumentowały swoje działania w raportach. Suchy język liczb, który kryje największe okrucieństwo. Szacuje się, że zginęło tak około półtora miliona ludzi, zanim powstały wielkie obozy zagłady. To jeden z najmroczniejszych rozdziałów drugiej wojny światowej. Dowód na to, że ludobójstwo może być prowadzone w sposób zorganizowany i metodyczny, bez komór gazowych, tylko za pomocą karabinów i rozkazów.